Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. No i kolejny miksik. Tym razem do niego wybraliśmy sobie neonowy bonus siedem. Wielkie, co to było? Wielkie granie.
<laughs>
Owocową eksplozję, no to zdrapka rzadziej bywa.
Mhm.
Laki koniczynę, do tego dziesięć razy kasa, no i dolarka. No i zobaczymy,
No i razem mamy za czterdzieści złotych odcinek.
zobaczymy jak to lotto dzisiaj nam się pokaże. Czy z tej dobrej strony, czy niekoniecznie.
Mhm. <laughs> Jak myślisz? Jak to będzie?
No,
Będzie dobrze czy nie?
oby było.
Jedziesz pierwszy?
No bo jak chcesz.
Dobra. No to jedź wtedy.
Dobra, ja zacznę sobie może wtedy od dziesięć razy kasa. Tu będę szukał mnożników. A zdrapeczkę mam z numerem dwudziestym ósmym.
Mhm.
I co my tu mamy do odszukania? trzy, dwadzieścia sześć, piętnaście i trzydzieści siedem. Czy takie się tu pojawią?
No i? A, ja myślałam.
Zaczynamy trójką. No to wygrane jest.
<laughs> Jest! Faktycznie, ja myślałam na trzydzieści siedem patrzyłam.
Jakaś wygrana będzie. sześć,
No to super.
cztery, trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery,
A patrz, od razu trójka pierwsza była.
dwadzieścia jeden, do tego trzydzieści, trzydzieści osiem, o, druga, piętnaście i siedemnaście.
O!
A co tu się kryje? Tu piątalek i tu drugi. No to dyszka, no dobry początek.
Ładnie. No, super. Dobrze, teraz ja mam laki koniczynka.
No to szukaj Biedronki.
Numerek, kochani, jest pięćdziesiąty. Uhuhu. I szukamy.
Wysoko, wysoko. Zaraz zobaczmy, żeby tu się wszystkie,
O, o, czekaj, weszło, weszło, weszło.
wszystkie się mieszczą. E, o, o, teraz będzie dobrze na pewno.
Czekaj, o, o, chyba będzie ok. Co my tu szukamy? Aha, Biedrony. A co my mamy? Klucz. Ale rozrzucony. Nutka. Żółwik. Motylek. Zegar. Pióro. Palma. Baranek. Tulip, tulipan, no.
To, to zawsze śmieszy.
Foto, czyli aparat i wisienki. Czyli ta zdrapeczka jest przegrana. Mamy L, A, także pusta.
No dobrze, zobaczymy, co wobec tego pokaże dolarek. Zdrapeczka jest, o, z numerem pierwszym. No proszę.
O, jedyneczka.
Szukać tu będziemy worka.
Może coś.
Może, może. I mamy tak trzydzieści, trzydzieści jeden, cztery oraz piętnaście. A co? Nie, tu się będzie kryło.
<laughs> Kwota.
A zaczynamy trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, do tego sześć, czternaście,
No to oboczki co?
jedenaście, no, pustawo na razie, trzy, siedemnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden i ostatnia szansa, osiemnaście.
No.
No to pusto.
Tu jedyneczka była pusta. Dobra, teraz moja owocowa eksplozja.
No to trzeba będzie ją chyba troszeczkę oddalić. O, powinno być ok.
<laughs> Z numerkiem dziewiątym. Dobra, jak będę coś gubiła, to krzycz. Krzycz na mnie.
No dobra.
A szukamy, a tu chyba jest.
No tam nie ruszaj.
A nie, ja myślałam, że to był owoc. Tam się zaczyna. Dobra, jabłko. Szukamy jabłuszka. Tu są. Tu. Może ja spróbuję tym. Tu jabłko jeszcze. Okej, kolejne to mamy kokos. Tu są dwa kokosiki. Tu jest. Tu mamy jeszcze, tu mamy jeszcze. I tyle, tak? Teraz mamy, to jest melon.
Nie awokado.
Melon. Awokado ja mylę z tymi. Ajeny, zawsze to mylę. Tu mamy, tu mamy. Tutaj, tu, tu. Gdzieś jeszcze? Nie.
Mhm.
Ja gdzieś, ja gdzieś zakryłam se.
Owszem. Nie.
Yy, a tu?
Śmieję się do ciebie.
Ja na niego patrzę też. <laughs> Winogronko. Mamy tutaj i tutaj. Tu, tu. Kolejne.
Jeszcze tu.
Jeszcze jedno. Gdzie? A tu!
O tu.
Dobra. Ja, ja to znajdę. Już. Ja tu grandzę. Lampka mi się tu przewraca. I szukamy ananasa. Jest tutaj. Mamy jednego tu jeszcze. Ananasika. Więcej nie widać. Teraz pomarańczka. Tu na dole jedna jeszcze. Ostatnia w tym rządku to jest wisienka. Jest tutaj jedna i druga. Druga linia. Kiwi. Tu mamy kiwi. Tu mamy kiwi. Tu jeszcze mamy. Tu. I chyba to wszystkie kiwi. Kolejna. Tarambo. Jest tu. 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 Tu.
I
I tu. Dobra, musiałam popatrzeć. Gruszka. Tu jest gruszeczka. Tu jest gruszka. Tu są dwie gruszeczki. Tu jest gruszka. Tu na dole jest grucha. Następne truskaweczki. Tu truskawka, tu mamy truskaweczki. Tutaj. Dobra, teraz brzoskwinka. Jest tu, tu, tu i tutaj. Przedostatnie to banany. I ostatnie figi. Figi, figi nic nie dają. Czyli zdrapka pusta. To mi się już odsłoniło. Jest G W J. Myślałam, że będą trzy razy G, to będę miała siedem dych.
Tak.
<laughs> Ale niestety owocówka pusta, także moje na razie te dwie puste.
Nie tym razem. Zobaczymy wobec tego, co moja ostatnia zdrapeczka, czyli neonowy bonus nam tu przyniesie. Mamy numer dwudziesty i co? Szukamy worka albo siódemek. I mamy tak, zaczynamy ananasem. Teraz mamy nutę, motyla, banan, kapelusz, wiśnia, borówka, melon.
Mocno trzymam kciuki.
O, worek.
Jest on mnożenie.
Nie, <clears throat> śliwka, karo, serce, kier, biedronka, winogrono, kwiat, trefl, pik, cytryna, chmura i na koniec kostka.
Hurra. No tak jeszcze siódemeczkę jedną.
A co nam się kryje tu pod workiem? A, dyszka, ale fajnie.
Fajnie, bo jest. Coś mamy, to już jest fajnie. I jeszcze moja zdrapeczka. Wielkie granie, kochani, z numerkiem piątym. A tutaj szukamy oczywiście monet lub gwiazdy. Gwiazdka, wiadomo, mnoży razy dwa. No ale zobaczymy, co tu będzie. A szukamy tak, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt siedem, trzy, przepraszam, <laughs> dwadzieścia trzy, ja szybko, szybko chcę, dwadzieścia dziewięć.
Trzy, trzy.
Dobra, a mamy dwadzieścia cztery, u, już boczek, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści trzy, trzymasz kciuki, pięćdziesiąt sześć,
Tak.
czterdzieści jeden, dwadzieścia osiem, ach te oboki, trzydzieści sześć, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt pięć, dziewiętnaście, trzeci rząd, czterdzieści dwa, trzydzieści jeden, siedemnaście, piętnaście, pięćdziesiąt dwa i ostatni czterdzieści cztery, dwadzieścia pięć, czternaście, pięćdziesiąt osiem i trzydzieści pięć. Tutaj się odkryło właśnie to C, a tak bym nie wiedziała, co to jest. No i mamy E C, pusta, wielkie granie. Czyli moje kochani zdrapeczki wszystkie trzy przegrały, ale chociaż Mario wydrapał fajnie.
Tak, u mnie też przegrała jeszcze przegrał dolarek, no ale za to na szczęście neonowy bonus przyniósł zwrocik i druga dyszka należy do dziesięć razy kasa.
Jedna.
Także połowę wkładu odzyskane. Nie jest źle.
No, połowa jest, jest dobrze. Będziemy mogli dalej, jak to się mówi, mnożyć z tych dwóch dyszek oczywiście.
Próbować mnożyć.
Tu pustaki, tu są dwie dyszki wygrane. Coś jest, także nie jest aż tak źle. Jak jest połowa, to jest dobrze. Lepiej tak <laughs> niż zero. Także kochani, dziękujemy, że nas oglądacie, że jesteście cały czas z nami. Dziękujemy za wszystkie łapeczki, komentarze. No i oczywiście zapraszamy na nasze kolejne odcinki z zdrapkami. Pozdrawiamy Was serdecznie.
Do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia. Pa, pa!
Pa!